Hej, hej, hej i 17 razy hej, tu wasz ulubiony, nikomu nieznany youtuber. Czemu nieznany? Bo mnie nikt nie zna. Może kiedyś będę znany, ale na razie jeszcze przez nikogo nie znany KSocha. Mam nadzieję, że ten odcinek przybliży bardziej moją personę i poznacie mnie z tej lepszej, dobrej strony, dzięki czemu mój kanał nie będzie jednym z kolejnych śmietników na YouTubie, chociaż może raczej będzie. I od razu przepraszam, bo w tle mogą się dziać różne rzeczy, bo za bardzo nie wiem, co dać w tle, ale mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba i możecie mnie polubić. I zacznijmy od intra! Zacznijmy jeszcze raz. Jestem KSocha i zacząłem nowy kanał na YouTube. Znaczy nie do końca taki nowy, bo jak można zauważyć, ma już z 3 lata. Chociaż data wydania to jest rok, dzień, przepraszam, dzień narodzin <laughs> powstania tego kanału, więc jeszcze raz. Siema, na razie jest, więc no, jestem KSocha, nikomu jeszcze przez nikogo nieznany. Zaczynamy nowy etap na tym kanale. Jak mogliście zobaczyć, nagrywałem wcześniej, ale nic nie mówiłem, tylko tworzyłem edity z seriali, kreskówek. No, tak szczerze, mało się z nich wybiło, chociaż jeden nawet miał milion wyświetleń. Ja się tam nie chwalę, ale przez tydzień <laughs> normalnie byłem najszczęśliwszym gościem na całym świecie. Tak czy siak, jak chcecie zobaczyć, jakie tam edity robiłem, niektóre gorsze, niektóre lepsze, to zobaczcie, wejdźcie sobie na ten, no, playlisty, tam na pewno będą. Na razie usunąłem z kanału, bo nie chcę być za bardzo kojarzony z gościem, który robi edity, ale pewnie kiedyś może... <laughs> Ale śmiesznie, jakbym się nagle stał kojarzony przez edity i wiecie, nie chcę być kojarzony przez edity, a zostaję kojarzony przez edity. Rozumiecie, co nie? Czy nie? Jak zastanawiacie się, jaki będzie mój typ kontentu i co ja będę robić, nie mam na tyle odwagi, żeby być coś typu Frizem, ale też nie mam na tyle charyzmy, żeby stać się kimś tam na pewno. Ogólnie nie wiem, czy moja wiedza na jakikolwiek nadaje się na kanał, oprócz tego kanału, który będzie typowo kreskówkowy. Już śpieszę wam z informacjami na temat tego kanału. No, mój content będzie się opierał typowo kreskówkowo, bardziej wytłumacz, bardziej serialowo, kreskówkowo, filmowo, Netflixowsko, cartoon, Disney, Nickelodeonowo. <laughs> Przepraszam za to paskudne tłumaczenie. Konkretnie będę tworzyć filmy nie na podstawie, będę tworzyć filmy o serialach, kreskówkach i filmach. Wow, no.
Bo się na tym najbardziej znam i no. Ogólnie mój typ kontentu będzie się opierał między innymi właśnie na kreskówkach typu jak Steven Universe, Gumball albo inny SpongeBob, albo też na takich poważniejszych serialach jak Squid Game, Stranger Things lub Heartstopper. Ogólnie nie będę miał granic, będę wszystko, co jest możliwe do obejrzenia, ja mogę na tym nagrać film. Oczywiście co jest legalne, a nie za bardzo mało legalne. Ale to wiecie, no. Będę robić bardzo różnego typu kontentu, jak teorie, top 10, może będziemy analizować, będziemy opowiadać sobie o trailerach, będę wam mówić może na co lepiej iść do kina, może na co nie, albo nie będę tego mówić, bo ja sam jestem bezguściem. To już zależy od tego, jak pójdzie kanał, w którą stronę. Na razie ten film robię, żeby zapoznać was ze mną i tak pewnie mało ludzi to obejrzy. Chodzi o to, że chcę, żeby mój pierwszy film był taki informacyjny bardziej niż byle jaki. Tak czy siak. Jeśli dacie mi szansę i dacie mi subskrypcję, mam nadzieję, że was nie zawiodę. Postaram się robić z wszystkiego filmy, z różnych anime, kreskówek, bajek. Nawet jak coś już nie jest na topie, to i tak z tego mogę zrobić film, bo po prostu to lubię, będę robić to, co lubię, no chyba że to nie będę robić tego, co lubię, to już wtedy będę fałszywy, ale na razie nie jestem, na razie jestem jeszcze godny zaufania, no chyba, że ktoś chce dramę. Podnoszę rękę. Tak czy siak mam nadzieję, że się polubimy na tym etapie i wasz ten film już mnie do mnie nie zraził. Proszę, <laughs> proszę, subskrybujcie. <laughs> Dam wam 2 grosze. Albo lepiej nie, bo potem mnie zasubskrybuje dużo ludzi, a ja nie mam tylu 2 groszy. No, jeśli zastanowicie się, może inaczej, jeśli ciekawi was, czy już tworzę jakieś filmy, jestem na etapie tworzenia teoretycznie 2 filmów. To będzie jeden film podzielony na 2 części. Ale niestety program, w którym robię filmy, straszny jest. Gadam tak dziwnie, ponieważ ono słucha, bo na razie na nim robię i boję się, że mi ten... Prawie cały film mi wywaliło. Na szczęście udało mi się go mniej więcej odzyskać, ale w każdej chwili może go znowu wywalić. Więc jak polecacie jakiś darmowy program dla idiotów, dobrze mówię, do montowania, też gdzie można nagrywać głos, to dajcie znać, bo to trochę ciężko będzie nagrać moje pierwsze filmy. Dlaczego w ogóle mój film, dlaczego wstawiam taki film jako pierwszy, a nie jakiś inny film? No bo wiecie, myślałem, że na początku chciałem, że jako na początku, Na początku chciałem w ogóle inną datę dać jako mój pierwszy film, ale zobaczyłem, że kanał ma urodziny 25 lutego, więc właśnie teraz go oglądacie. Myślę, wydaje, że na razie jeszcze nie będzie żadnych filmów przez jakiś czas. Bo właśnie jak mówię, bardzo trudno mi się nagrywa, ale myślę, że z czasem uda mi się jakoś zrobić to. Więc na razie postaram się coś stworzyć. Jeśli macie jakieś pomysły na odcinki, to proszę bardzo podsyłać mi tutaj ten. A jeśli was ciekawi, czy idę coś w content rozwijania kanału, to postaram się jak najlepiej go rozwinąć. Z czasem może otworzymy jakieś inne kanały, może kiedyś będziemy robić live'y. To jeszcze wszystko jest na etapie tworzenia. Na razie nie jestem jeszcze nikomu znany, ale trzymam kciuki, że kiedyś będę tym popularnym, miłym, znanym przez wszystkich youtuberem. Na razie jeszcze jestem, na razie tutaj jeszcze gadam, bo nie wiem co mówić, a widzę, że już 7 minut, pewnie dla was trochę mniej. Mam nadzieję, że nie zostawicie mnie tak samego. Bardzo potrzebuję przyjaciół, proszę, nie zostawiajcie mnie. Tak czy siak, za dużo razy mówię tak czy siak. Tak czy siak, że zaciekawiłem was tym filmem, jak macie jakieś pytania, to zadawajcie, a ja postaram się na nie mniej więcej odpowiedzieć. Mniej więcej, bo niektóre pytania to na pewno nie będę mógł odpowiedzieć. Wydaje mi się, że content kreskówkowy będzie mało lubiany, ale tak czy siak lubię to po prostu, bo to mój taki mały konik. Mam nadzieję, że filmy będę robić na tyle ciekawie i tyle dobrze, że uda się nam jakoś to ten i stworzymy jakieś małe grono. Ten. A jak zastanawiacie się, czy mam jakieś swoje ulubione filmy, seriale, to nie za bardzo, bo ja naprawdę uwielbiam wiele seriali i filmów, dlatego tworzę taki content. Dlatego jak martwicie się, że mój content będzie się opierał tylko na jednym, spokojnie, ja naprawdę wiele seriali oglądam, wiele wchodzę w fandomy, mogę wiele, mam wielką wiedzę, mogę o różnych anime, filmach, serialach, naprawdę to wszystko będzie, damy radę, no. Troszkę się, rzecz mówiąc, stresuję gadając do mikrofonu, ale wychodzi mi to na razie dobrze. Mam nadzieję, że dacie mi tą szansę, zasubskrybujecie, dacie lajka, napiszecie jakiś miły komentarz, no chyba że nie miły komentarz, to będzie niemiło. Na pewno dajcie mi też jakieś rady dotyczące może mojego głosu, montowania. Właśnie odprosiłbym o to jeszcze, czy macie jakiś program do montowania. A ja na razie kończę. Na razie muszę jeszcze wymyślić jakieś powitanko, żegnanko. A na razie to mówię wam cześć i widzimy się w moim pierwszym filmie. Znaczy ten film jest pierwszy, ale ten taki pierwszy, który zaczniemy tworzyć. A ja was żegnam. Do widzenia, cześć, na razie, pa, adios, por favor, señoritas i głosujcie na mnie w tych wyborach. A nie, to czekaj. To nie dzisiaj. Pa!